Jak długo powinien trwać regularny tygodniowy okres odpoczynku kierującego samochodem ciężarowym wykonującego przewozy drogowe? A. Co najmniej dwadzieścia cztery godziny, B. Co najmniej czterdzieści pięć godzin, C. Co najmniej trzydzieści sześć godzin.
No i drodzy, w myśl rozporządzenia o numerze pięćset sześćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące sześć kierowca zawodowy po maksymalnie sześciu cyklach dwudziestoczterogodzinnych musi się udać na odpoczynek tygodniowy, który może odebrać sobie w dwóch formach. Tak jak tutaj widzimy w pytaniu, jest to forma regularna tygodniowego okresu odpoczynku, która nie może trwać krócej niż czterdzieści pięć godzin. Natomiast forma tygodniowego okresu odpoczynku skrócona nie może trwać krócej niż dwadzieścia cztery godziny. Dlatego pytanie A od razu bym odrzucił, bo to jest właśnie forma okresu skróconego. Pytanie C, przypadkowa liczba trzydziestu sześciu godzin, natomiast prawidłową odpowiedzią na te pytanie będzie odpowiedź B, czyli co najmniej, tak jak tutaj widzicie, czterdzieści pięć godzin. Jeśli będzie ta, ta przerwa trwała dłużej, to jest prawidłowo, tak? czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt godzin, ale nie krócej jak czterdzieści pięć godzin i o tym należy pamiętać.